No, ostatnie gadanie szamana dzisiaj będzie chyba. Skórę by pasowało z siebie, żeby było inaczej ściągnąć, bo szaman nie przyzwyczajony do tego skafandra. Używa go ino, zierka przez niego głazami, tymi oczami, nie? Spogląda na was, niby też. Ale kiedy was nie widział innym wzrokiem, to co by mu z tego patrzenia ino oczami było? No to jak to z tym patrzeniem jest? Czy jak patrzycie, to widzicie? Czy widzenie jest patrzeniem? A co to zobaczenie jest? Jeszcze? No. To jakiś wywód filozoficzny z tego może być. Ale przecież nie można tłumaczyć tego, co oczywiste jest, nie? Przecież jak widzicie, to wy ino wiecie, co widzicie. A do waszego łba to kto wejdzie, co by zobaczył, co wy widzicie? Kiedy Bóg był, to bym powiedział, Bóg to raczy wiedzieć, co wy widzicie. Trzeba by wam łeb rozpłatać i popatrzeć, czy tam jakiś ekran jest, czy może jakieś filtry, przez które patrzycie i dopiero jakby to zobaczył, to bym mógł się zaczął zastanawiać, jak to zreinterpretować, tak specjalnie powiedziałem, zinterpretować i co wy żeście zobaczyli, czyli co widzicie. A to patrzeć trzeba, nie widzieć, bo patrzenie do zobaczenia prowadzi. I no dopiero jak zobaczycie, to wiecie, co jest to, na co patrzycie. Ale dopóki nie zobaczycie, to wydaje się wam, że widzicie. Widzicie ino.
To jaki z tego wniosek jest? Trzeba widzieć, żeby patrzeć, tak? A dopiero z patrzenia zobaczenie jest. No, pomyślcie o tym. Przy kupie, bo to trudne do zrozumienia jest. Duża kupa musi być, bo trzeba dużo zrozumieć, żeby zobaczyć, czym się różni widzenie od patrzenia. Cześć.